Czy Cześć, dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. Tym razem witam Was w takiej wakacyjnej odsłonie. Kapelusik, kolorowy makijaż. Niestety nie udało mi się go nagrać, bo wyczarowałem go dosłownie na ostatnią chwilę, więc yy, tak, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że, że Wam się podoba, bo dla mnie jest naprawdę inny, inny. Koszula też taka, taka wakacyjna. No, to z tyłu nie jest wakacyjne, ale nie o tym mowa. Wracam do Was z podwójną siłą. Dzisiaj pokażę Wam kosmetyki i, i sztuczne rzęsy, więc to też chyba zalicza się do kosmetyków, które ostatnimi czasy udało mi się zużyć, z których byłem mega, mega zadowolony. Są tutaj też takie produkty średnie, naprawdę mega, mega średnie. No to co, zacznijmy sobie. Pierwsze to sztuczne rzęsy od Don Beauty. Niestety tak, te rzęski już mi się zniszczyły. Chciałem y, zdjąć y, ten klej, który, który tutaj y, był. No ale byłem trochę nieostrożny i patrzcie, co mi się z tą jedną rzęską stało. Fakt faktem mógłbym je wykorzystać jako kępki, no ale mam inne w zanadrzu, więc, więc yy, no co, z tych byłem mega zadowolony, były mega duże, bardzo fajną objętość miały. Yy, no i tyle, i tyle. Kosztowały raptem siedem złotych w Chińczyku Don Beauty, może przez internet też jest, też jest dostępny, więc jeśli tak, to dajcie mi znać koniecznie. Dobra, kolejne rzęski to Ibra Glam trzysetki w kolorze czarnym. Tak wyglądają resztki tych rzęs tak naprawdę. Bo one się już poskleiły, mega cienki pasek, przezroczysty, przez co fajnie nam y, przyklejał się tutaj y, wzdłuż linii, linii rzęs. Mega, naprawdę mega fajne, takie objętościowe, bardzo długie, bardzo długie, a uwielbiam długie rzęsy, więc te naprawdę zrobiły furorę. Ok, wywalamy, wywalamy. No i co, mam tu dwa produkty, które udało mi się zużyć jakimś czasem, jakiś czas temu. No i co, są to produkty od firmy Wet n Wild. Pierwszy to Foundation Fountain Photo Focus w kolorze Classic, Classic, Classic Beige, tak. Czyli podkład ten słynny niby zamiennik Estée Lauder. No ale powiem Wam, on jest tak lekki, tak fajny, po prostu robi nam taką cieniutką, fajną warstwę na, na skórze. Bardzo fajnie się dostosowywuje do, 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 do tej buźki. Niestety go dzisiaj nie mam na sobie, bo ten kolor jest za ciemny, za ciemny. Jeśli uda mi się to, co mam pod koszulą, ładnie, ładnie przyciemnić, a spaliłem się, dosłownie się spaliłem, jestem, jestem jak rak, to, to myślę, że ten kolorek idealnie by pasował do, do reszty ciała. I z tej samej firmy Wet n Wild kolor korektor w kolorze yy, Peach. Tak, Peach. W, Dwa produkty tej samej form-, ta sama formuła, też bardzo lekki, ale też no niestety ciemny korektor. Idealnie pasował mi do tego podkładu. Duet bardzo fajny. Yy, nie kupiłem go w Polsce, tylko na Malcie za około osiem euro, jeśli dobrze pamiętam. No i powiem Wam, mega, mega się opłacało. Nie wiem, czy u nas w Polsce są takie właśnie zestawy łączone, które można właśnie połączyć. Jeśli coś wiecie na ten temat, to dajcie mi znać, bo bardzo chętnie, może akurat kupię. Ok, miniaturka y, Hangover X od Too Faced. Jest to baza. Taka miniatureczka, ale piękna. Piękna, pachnie obłędnie. Nie wiem, czy uda mi się... Mm, fajnie pachnie, naprawdę fajnie. Nie mam pojęcia, co to za zapach tak naprawdę. Ale taka, taka właśnie miniatureczka starczy Wam na bardzo, bardzo, bardzo długo. Ok, kolejny, kolejny. Są to linery. Tak, są to linery w żelu. Oczywiście z jednego byłem zadowolony do czasu, z drugiego niestety nie. Max and More eyeliner żelowy w kolorze, w kolorze dwieście jeden Black. No i powiem Wam spoko. Czarny, żelowy eyeliner, użyłem go może raz, ale powiem Wam szczerze, nie pamiętam i zasechł na kamień. Wiem, można by było użyć Duralina i, i go używać dalej, ale nie był jakiś super, żeby, żeby go właśnie ratować, więc się z nim żegnam. I biały y, liner w żelu, też w słoiczku od firmy Inglot. siedemdziesiąt sześć kolor. To jest ten biały, niestety on już się też mega, mega ciągnie. A będę chciał wypróbować na pewno te, te w pisaku, czy takie w pędzelku, więc no nie był najgorszy, ale już po pewnym czasie robił się taki po prostu mega, mega ciągnący. Szukam czegoś innego. Wiem, że nyx ma ponoć bardzo dobre, yy, bardzo dobre linery, właśnie białe. No i może akurat wykorzystam to. Dobra, co ja tutaj dalej mam? Mm, Tattoo Liner od Kat Von D. Taka miniatureczka. Też mega fajny liner, mega cienki. Tu już niestety była końcóweczka, no i niestety musiałem się z nią pożegnać. No tutaj jeszcze fajnie wyszedł, ale już nie ma tej pigmentacji. Musiałbym kilka razy nakładać ten liner, żeby coś, jakiś efekt fajny dał. Ale mega Wam go polecam, bo mam nową, yy, nowe opakowanie i jest sztosikiem. Dalej, dalej. Wibo trzy w jednym Eyebrow Stylist. To jest taka szczoteczka. Kiedyś o niej mówiła, z tego co pamiętam, Ewa Red Lipstick Monster. W kolorze jeden oczywiście. Mówiła o niej, no ta szczoteczka nie wygląda zachęcająco. Nie pytajcie o ręce, samoopalacz poszedł w ruch, no i trochę się za bardzo Wybawiłem, no dobra, ale tu jest taka dupeczka, dosłownie końcóweczka, którą już nie użyję na brewki. Mega cienka, precyzyjna yy, kredka, no ale z tej drugiej strony już to nie wygląda. Nalot biały. Nie użyję tego, nie użyję tego. Z tym nalotem boję się, znaczy boję się. Mam kilka y, kosmetyków też, które są po, po terminie, no i nic się z nimi nie dzieje. Ale to nie było zachwycające, więc Wam nie polecę. Dalej, co ja tutaj mam? Kredeczkę. Kredeczkę Goof Proof, Goof Proof Brow Pencil od Benefitu w kolorze sześć. Kupiłem to w zestawie w Sephorze. Nie zauważyłem koloru. Kolor mega, mega ciemny. Nic już dosłownie nie ma. Z drugiej strony mamy bardzo fajne czesadełko, no ale dla samego czesadełka nie będę zostawiał opakowania. Fajny, dało się wyczesać ten kolorek, ale podyskutowałbym. Są lepsze na pewno produkty, są tańsze, jak i droższe. Ten jakoś nie skradł mojego serca. Kolejny y, produkt do brwi to Lovely Brow Creator Pencil w kolorze jeden. Tak, co ja tu mam? Już nic nie mam. Też taka kredeczka woskowa. Bardzo, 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 może nieprecyzyjna. Fajnie te y, brewki na pewno nam zlepiała, łączyła. Ale też nic poza tym nie robiła. Są zwolennicy tych kredek, ja akurat nie jestem. Ten kolor troszkę mi się zielonkawy wydaje na brwiach. Może to są tylko moje widzimisię bądź fanaberie, nie wiem. Dobra, dalej, dalej. Ulubiona biała kredka na linię wodną i nie tylko. Trend It Up Contour and Glide Kajal. I dosłownie uwielbiam kolorek trzydzieści jeden. Uwielbiałem tą kredkę, niestety dostępna tylko w za granicą, czyli w, w, w. Ja ją kupiłem akurat we Włoszech, dostępna w Niemczech, pewnie jeszcze gdzieś indziej. Fajna kredeczka, biała, o. Trend It Up. Nie wiem, czy coś się wyostrzy, pewnie się nie wyostrzy, jak zawsze. No ale jeśli tylko macie możliwość yy, zajrzeć yy, na, na stronę tych kosmetyków, polecam Wam bardzo, bardzo, bo tak jak Wam mówię, kredka sama w sobie genialna, mięciutka, yy, wysuwa się automatycznie. Poezja, dosłownie poezja. No i co ja tu mam? Co ja tu mam? Ostatnie produkty. Wszystkie produkty to pomadki. Pomadki, tak, z niektórymi się niestety nie polubiłem. Yy, tutaj pierwsza jest od firmy mexmo sto cztery. Teraz właśnie mexmo wypuściło przepiękną paletę z yy, youtuberką, influencerką Andzia Der. Piękna, cute but psycho chyba, czy coś takiego. Dosłownie petarda, no ale niestety ta, ta pomadeczka się nie sprawdziła. Kolorek taki czerwonawy, ale to nie jest w ogóle mat, to nie jest y, satyna, to nie jest coś pomiędzy. No i taki, taki, taki kolorek to jest. Niby ładny, niby nieładny, ale ja się z nią nie polubiłem, więc no, okej. Dalej N Y X. N Y X, N Y X, N Y X. Kolorek, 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 Metallic Brow Blue. No i spoko, automatyczne, automatyczna yy, zamykaczka. <laughs> Automatycznie się zamyka. Kolorek niby spoko. Na pierwszy rzut oka wydawał się naprawdę fajny. Ma takie niebieskie, niebieskie drobiny, ale nie noszę takich ciemnych, a jak noszę, to mam lepsze. Też to nie jest ani mat, ani satyna, ani coś pomiędzy. Przetransferowywuje się, nieładnie to wygląda. Jak tylko odciśniemy, czy gdzieś się, yy, wiadomo, rączkami yy, zamachniemy, to to się rozmywa, niestety. I ostatnie, cztery pomadki od Freedom. Freedom pewnie wszędzie dostępny. Ja akurat go kupiłem w pięciopaku w Biedronce. Chyba wtedy, jeśli dobrze pamiętam, za około dziesięć złotych. Wiem, że ponoć dostępne są w Pepco, ale ja ich w Pepco nigdy nie widziałem, więc nie mam pojęcia. Pewnie możecie je dostać w internetach. Tak. I tu mam Pure Vamp, taki, taką czerwień. No niestety spoko, to są maty. To są maty, to jest ten Pure Vamp, ten kolorek. Tu mam kolorek Vamp Noir. Wow. I to jest, to jest ten kolorek. Taki chłodniejszy trochę, ciemniejszy. Ten jest intensywniejszy, tak jak widzicie w kamerce. Tak tutaj, tak tutaj jest całkiem inny. Tu mam jakiś burgund, już Wam mówię kolor. Dark Paradise. To jest taki ciemny fiolet. On tutaj właśnie też wydaje się trochę jaśniejszy. I ostatni Intense Noir. I to już jest naprawdę intensywny, intensywny, ale ciepły odcień. Więc macie porównanie między tym, taka śliwka. Tutaj mamy taka oberżyna trochę, coś w ten deseń. No ale te pomadki nie skradły mojego serca. Okazały się bublami niestety. No i są też dużo, dużo, dużo po terminie. Nie sięgałem jakoś po nie często. Mam o wiele lepsze pomadeczki w różnych przedziałach cenowych. Może kiedyś nagram jakiś filmik właśnie o pomadkach, czy mąd, czy Może nagram też jakiś inny film o pomadkach, czy też jakichś innych produktach. Dajcie znać tylko w komentarzu, co by Was bardziej interesowało. No i co? Jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcji kanału. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!